Witam. Dzisiaj pokażę, jak w prosty sposób obliczyć współrzędne środka ciężkości figury płaskiej. Mamy daną figurę płaską, zwymiarowaną, składającą się z dwóch figur prostych, czyli z prostokąta oraz trójkąta. Na początku przyjmujemy sobie układ współrzędnych, w którym będziemy działać. Ja przyjmuję sobie tutaj oś Y oraz oś X. Najlepiej tak przyjąć osie układu współrzędnych, aby cała nasza figura znajdowała się w pierwszej ćwiartce układu współrzędnych. Następnie dzielę sobie figurę na figury proste, dla których będziemy mogli bez problemu znaleźć położenie środka ciężkości. Więc dzielę naszą figurę złożoną na prostokąt i ten nazywam figurą pierwszą oraz trójkąt nazywam figurą drugą. W każdej z figur prostych w jej środku ciężkości wyrysowuję lokalny układ współrzędnych. Tutaj będziemy mieli oś x0, 1, bo to figura pierwsza, i y0, 1. Analogicznie w środku ciężkości trójkąta, czyli w 1/3 długości, jak i w 1/3 wysokości. X02, bo to figura druga, i y02. Będziemy poszukiwać punktu, który oznaczymy sobie jako O z gwiazdką. Powiedzmy, że nasz punkt O z gwiazdką ma współrzędne w naszym układzie XS oraz YS. X-owa współrzędna środka i Y-owa współrzędna środka. Wzór na X-ową współrzędną środka ciężkości to statyczny moment bezwładności względem osi Y podzielony przez pole całej figury. Natomiast wzór na Y-ową współrzędną środka ciężkości to statyczny moment bezwładności względem osi X podzielony przez pole całej figury. Zacznijmy więc od obliczenia pola całej figury, które będzie równe pole pierwszej figury, czyli 9 razy 6, dodać pole drugiej figury, równe 3 razy 6 razy 0,5. Wynikiem jest 63 cm kwadratowe. Następnie obliczymy statyczny moment bezwładności względem osi X. Statyczny moment bezwładności jest to pole figury, w tym przypadku figury pierwszej, 6 razy 9, pomnożone przez y-ową współrzędną jej środka ciężkości w naszym układzie. To będzie y-owa współrzędna środka ciężkości pierwszej figury w naszym układzie. I wynosi ona 3.
Więc mnożymy pole razy 3. Podobnie postępujemy z figurą drugą, czyli z trójkątem. Pole trójkąta to będzie 3 razy 6 razy 0,5 oraz y współrzędna środka ciężkości trójkąta, nazwę ją y2, będzie równa 1 trzecia z 6, czyli to będzie po prostu 2. Wynikiem jest 180 cm sześciennych. Analogicznie obliczamy statyczny moment bezwładności, tym razem względem osi Y. Biorę pole pierwszej figury, 6 razy 9 i mnożę razy w tym przypadku x-owa współrzędna środka ciężkości pierwszej figury, czyli nasze x1 równe w tym przypadku 4,5. Dodaję pole trójkąta oraz mnożę przez x-ową współrzędną środka ciężkości naszego trójkąta. Nazywam x2. x2 będzie równe 9, dodać 1 trzecia z 3, czyli 10. Wynikiem będzie liczba 333 cm sześcienne. Mamy więc wyliczone statyczne momenty bezwładności. Pozostaje podstawić je do wzoru i wyliczyć wartości współrzędnych środka ciężkości. Zaczynamy od x-owej współrzędnej SY, czyli 333 cm sześcienne, dzielimy przez pole 63 cm kwadratowe. Otrzymujemy wynik równy 5,29 cm. Y współrzędna środka ciężkości, czyli statyczny moment bezwładności względem osi X, u nas równy 180 cm sześciennych, dzielony przez pole całej figury. Wynikiem jest liczba 2,86 cm. Mamy więc wyliczone obydwie współrzędne naszego środka ciężkości. Z gwiazdką zapiszmy to. X współrzędna 5,29, Y 2,86. Możemy więc zaznaczyć na naszym rysunku miejsce, które będzie środkiem ciężkości całej naszej figury. Odmierzamy więc 5,29 cm po osi X oraz 2,86 po osi Y. Mniej więcej środek ciężkości będzie znajdował się w tym punkcie.
Teraz wrysuję układ współrzędnych, który przechodzi przez ten środek ciężkości, a każdy układ współrzędnych, który przechodzi przez środek ciężkości danej figury, możemy sobie oznaczyć jako układ główny centralny dla tej figury. O, i tutaj mamy punkt środka ciężkości. Dziękuję.